w w w kropka kryptospekulanci kropka p l. Dołącz do elitarnego grona kryptospekulantów. Czekamy na Ciebie.
Witajcie serdecznie dwudziestego lipca na porannej analizie technicznej. Już e, spie-, spieszę z aktualizacją. E, zapraszam na grupę po sygnały, po materiały szkoleniowe, po strategie i inne rzeczy. Zapraszam do ostatniego wideo, dlaczego działasz na giełdę, na giełdzie nieracjonalnie. Tutaj nasza grupowa psycholog Wam o tym powie. E, lecimy do wykresów. E, więc tak, osobiście, e, aktualizacja. Nie zajmujemy na chwilę obecną pozycji, ok? Wygląda wykres źle. E, jeden short, drugi short. Także były wczoraj, e, i, e, wczorajszy dzień właściwie to było jedno wielkie, em, jed-, jedno wielkie zarabianie dolarów, tak? Czyli tutaj bardzo fajnie, e, wszystkie shorty nam powchodziły, bardzo zyskowne, tak? Czyli tutaj jeszcze na live o dwudziestej, który mieliśmy, wyznaczałem bycze, f-, e, niedźwiedzie flagi, jakie bycze? Niedźwiedzie flagi, żeby to handlować w dół, tak? Więc tutaj, mm, no, patrząc nawet na grupie, no to tutaj, e, <clears throat> e, no, są, są, są owoce tego, tak? Czyli tych shortów. Więc B N B strefa. Chętnie bym tu zajął pozycję na wyjściu, ale nie, ale nie, bo jeszcze to nie wygląda prowzrostowo, ok? Znaczy prowzrostowo, po, proodreagowująco, bo pamiętajcie, że to będą i tak tylko wyłącznie, jeżeli by były wzrosty, to odreagowania, więc ra-, raczej dalej skupiamy się na pozycjach krótkich, czyli gramy w drugą stronę. Pamiętajcie, że bessa jest równie dobrym momentem do zarabiania. Zobaczcie, jeżeli odwrócimy sobie wykres, no to robi nam się hossa, tylko w drugą stronę, tak? I tą drugą stronę nie, tą drugą stronę handlujemy, prawda? Czyli nie gramy w górę, tylko gramy cały czas na spadki, e, na, na monetach. Więc tak, tutaj jeszcze bym raczej, raczej patrzył w dół, więc tutaj ładne dwa shorty poszły. Na Bitcoinie również to samo wyznaczałem wczoraj na live o dwudziestej kolejną, kolejną flagę niedźwiedzią, również short poszedł. Osoby, które wchodziły z tego sygnału, no to są ładnie zarobione. <clears throat> Na Bitcoinie nie mam osobiście żadnych stref do wejścia, oprócz strefy, e, tych niższych, czyli dwadzieścia sześć sześćset i dwadzieścia cztery dwadzieścia trzy. To jest jeszcze daleko, natomiast no tam i tak cena tam dotrze, prawda? Więc tam ben-, będą zakupy. Mm, Link, link to samo, też robiliśmy tutaj flagę, robi się kolejna flaga, no i na linku to jedenaście zero trzy. E, tutaj jedna, jedna porażka, jedna porażka była, ym, O porażkach też trzeba mówić, czyli tutaj X L M, ok? Znaczy X L M porażka, nie porażka, bo tutaj dwa shorty poszły w dół, natomiast porażka z longiem. Natomiast tutaj ładny, długi, długi short poszedł, więc też była ta flaga, też mówiłem na live o dwudziestej, żeby tutaj to handlować, natomiast strefa tutaj nie zadziałała. No niestety to jest altcoin i ma wpływ na to, co robi Bitcoin, tak? Jeżeli to byłaby samodzielna moneta, no to być może byłaby tu jakaś reakcja. Natomiast patrząc na pięciominu-, piętnastominutówki, no cena dotknęła i się odbiła. Niestety tutaj, e, Bitcoin i reszta załogi zepchnęła to w dół, ale, ale to naprawdę ewentualny stop loss to jest nic w porównaniu do tego, co tutaj wyciągnęliśmy z shortów. Więc tutaj ta jedna porażka, e, tak jak wam wczoraj mówiłem o B N B, żebym wchodził, e, w strefie tej żółtej, natomiast, e, dzisiaj sytuacja się zmieniła, także trzeba reagować dynamicznie na to, co rynek pokazuje. Em, więc tutaj mówiłem, żebym wchodził na wyjściu, tak, jeżeli cena wejdzie i będzie wychodzić z tej strefy, natomiast dzisiaj już to, e, odwołuję, raczej będziemy dalej B N B shortować w dół, czyli dalej będziemy zarabiać na spadku, e, bo nie widzę tutaj reakcji na chwilę obecną pro odreagowującej, tak jak mówiłem, więc raczej będziemy tutaj szukać shorta, ale to jeszcze o dwunastej sobie przy-, e, pogadamy o tych shortach, gdzie ewentualnie i dokąd. Natomiast chciałbym Wam pokazać jeszcze Litecoina, żebyście sobie zapamiętali jedną strefę ważną. E, ta strefa dziewięćdziesiąt trzy trzydzieści jeden, gdyby tutaj cena doszła, no to bardzo fajny, bardzo fajny moment na zajęcie pozycji. Tutaj jest klaster dwóch mierzeń zewnętrznych, <clears throat> więc ta strefa wydaje się bardzo, bardzo silna. Oczywiście tu są niższe na, na poszczególne wcześniejsze etapy, natomiast z tej strefy powinna nastąpić reakcja w górę, jeżeli tutaj będą te silne spadki. Więc tutaj to obserwujemy i osobiście tutaj ustawione już mam pozycję na spot. E, przypomnę tylko, że, yy, przypomnę tylko, że prowadzimy na grupie, e, procent składany, strategię, czyli do miliona złotych, do miliona złotych. Mm, tutaj, e, była pozycja jedna na B N B, która dwa procent, tak? Z każdej pozycji dwa procent wyjmujemy lub więcej, ewentualnie jaki jest trend, y, w zależności od tego. Więc tutaj na B N B dwa procent wyjęte, y, tutaj na, na Litecoinie już, y, przyszykowane zlecenia, no i to wszystko można w arkuszu obserwować, jak to, y, wychodzi. Tak, na chwilę obecną jest im plus. Także robimy procent składany do miliona, dwa procent z każdej pozycji. Wystarczy dwa ty-, dwieście, dwieście pozycji zyskownych, no i jest milion złotych. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, jest czas, nie ma się co śpieszyć, więc, e, więc to spokojnie można sobie, e, tutaj prowadzić te pozycje. E, no i co? No i w zasadzie tyle. I w zasadzie tyle. Nie wiem, czy już zapraszałem, czy nie. E, jeszcze raz zapraszam, dlaczego działasz na giełdzie nieracjonalnie, do filmiku ostatniego. E, ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, udanych trade'ów i do usłyszenia. Hej!